Hej kochani, kupiliśmy sobie pakiet na Stambulu. Dobra, dajemy OK. Dobra, dodały nam się te klejnoty. Będziemy kupować Stumble Pass, ale najpierw sobie zakręcimy tym kołem. Okej, leci. Zaraz będziemy kupować oczywiście Stumble Pass, tylko że 20-20 jest. Okej. Mogliśmy ogólnie też ten pakiet dokupić, o ten. Właśnie, a kupiliśmy. Już go nie ma. Taki jeden, ale ten ogólnie lepszy, co kupiliśmy. Dobra. Idziemy do sklepu, bo zeszło nam takie nowe patrzcie, dajmy aktywuj. I mamy, ale super. Zakręcimy jeszcze raz tym. No i znowu nam się kręci koło laski cukrowej. Poczekamy, aż coś nam wypadnie. 10, 10 już wolę niż 5. Okej. Niech będzie. Lepsze to niż nic. Dobra, lecimy na Stumble Pass. Aha. O, ale fajny skin wyposaż. Okej. O, 100 lasek, 50 klejnotów. O, kroki też będziemy nimi grać. O, 100 lasek, 30 żetonów. O, prawie na tą laleczkę. Dobra, kupię. Ale tylko raz, bo ja nie chcę tak kupować. O. Dziwny ten skin. Ale okej. Nawet fajny ten Stumble Pass, bo jeszcze takiego nie było w Stambulu, ale kolor skóry sobie zmienimy na zwykły. Dobra. O, mamy jeszcze chyba raz to koło, więc sobie zakręcimy. Nie, nie mamy. Okej, to kupujemy może skrzynki, co wy na to? Dobra. Nie wiem, który się opłaca, te pierwsze czy drugie bardziej, więc kupuję tą drugą. O, mamy tego chłopa. Okej. Tylko tyle. Nie, no to to pierwsze się bardziej opłaca ogólnie, więc na razie sobie to będę otwierała. Okej. Serio. No okej, to chcę mieć, bo jeszcze dwóch odłamków brakuje do tej Good Gabi, więc jest git, ale otwieramy sobie dalej te skrzyneczki. Good Gabi, ja chcę. O ten dziadek do... O, dobrze w nim idzie też. Ale musimy iść po tą Good Gabi. Tego dziadka do orzechów też bym chciała zdobyć.
Ciebie nie chcę. O, ciebie mogę przyjąć. To do już tamtego dziadka do orzechów też nam niedużo brakuje. Więc sobie podokupujmy jeszcze te skrzyneczki. No i znowu on. No okej. Ty też możesz być. Ale wolę tego to z Gabi. Ale jeszcze jedno nam wystarczy. Matko, no. Gabi? Ej, no. No dobra, trudno. Gramy bez wydarzenia. O, super slajd, jak ja dawno w to nie grałam. Ale mam fajnego tego skina. No, fajny, jest gites. Uhu. On moim zdaniem zasługuje na mityczne. Ale te lampki fajne mam. O, moje lampeczki. Czy one się czasami nie powinny świecić na kolorowo? Bo patrzcie, one się świecą z tego, co ja widzę. Nie, one chyba są kolorowe. Tylko tak malutko ja to widzę. Może to przez to, że jest super slajd. Dobra, wiem, że jest tam trik, że do góry się leci. Tam wolę nie ryzykować, bo jak to nie wychodzi. Aha, okej. Au! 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 O! O, już prawie się poddam. Jej, przechodzimy. Laser Tracer? Nie, nie pamiętam. Uuu, pa! Ta. O! A, ktoś mnie tą śnieżką rzucił, okej. Uhu, jest taka nowa śnieżka w pasie. Ogólnie ona jest trochę do niczego, bo ona po prostu spowalnia trochę i tyle. Więc moim zdaniem to jest do niczego, ale reszta rzeczy w tym Stumble Passie jest gites. A, no i następny odcineczek zrobimy może z Brawl Starsa i następny już z Toca Boca. No okej. No tak, zrobię sobie Brawl Starsa, jeszcze coś zrobimy. Kupimy tego baza za kredyty. I następny to będzie Toca Boca. I kurczę, nie wiem, czy kupić ośrodek narciarski, czy dom z aktywnościami na Toca Boca. No i mam taki problem, że nie wiem, co wybrać, ale... Uhu. O, to już koronka! Aha, okej, fajnie. Może wygramy? Się uda. Uhu. Dawać, dawać, dawać!
Musimy to wygrać, bo ja muszę mieć 200 koronek w tym roku, a mam 194. Więc chcę dobić 200. Chyba dobiję, nie? I... O, o! Ej! Ej no! Ja bym wygrała! O, nie, no. Zła jestem. Jak tak można? No. No wygrała, jakby nie błąd. Ble, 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 ble. Sprawdzamy to koła. Zakręcimy sobie tyle. Ej, ale nie zatknęła. O, zatknęła tą skrzynkę. Kupujemy skrzynkę. Okej. Mamy dwa. Ogólnie to prawie wszystko mam. Ale prawie. A, no może zagramy jeszcze raz. Nie wiem, kochani, nie chce mi się załadować to granie. Ale w którymś odcinku musimy przecież dojść do końca, nie? Ale ja bym już chciała to skończyć. Patrzcie, jak to słodki misiu. Niestety mi się to nie chce załadować, więc film będziemy powoli kończyć. Więc pa, pa, kochani!